Siema, cześć, y, to znowu ja. Y, y, I teraz właśnie jesteśmy znowu w Tony Hawk'u, tym razem w mieście Beverly Hills. I teraz, aktualnie teraz właśnie mi się wgrywa, wgrywa, wrzuca chyba trzeci odcinek. Teraz chyba będzie czwarty, nie wiem już sam, nie wiem. I tutaj mamy tą misję, ale chyba zanim to zrobimy, to pójdziemy... Nie, dobra, idziemy tutaj. Dobra. Proszę, jak ktoś naprawdę mnie ogląda, o, to napiszcie mi w komentarzach, czy zostawiać filmiki, czy nie. A jak na razie to przewijam.
Tell you what, Murph,
I've got the wall flip to check it. Wall flip to not a spin.
Dave's the encyclopedia. Thug one had wall plant, sticker slap to manual to wall plant.
Kot mnie atakuje. <laughs>
And I go for the board spine transfer to nose grab front flip.
Wywalaj, kocie!
Damn, your friends are pretty good.
You're gonna have to impress them. Do some of their combos and maybe they'll... There's a group. They are after you've learned a thing or two.
No to do kogo idziemy? To są dwa takie same ciały. Eee...
Boone's hassling you, huh?
Czekajcie.
Uh, yeah, and who is he to talk? Just saw him eat.
Well, hey, check.
Mamy zrobić jakiegoś slaba. Eee... Zaraz zobaczę.
Just go.
Go się chyba robi poprzez dwukrotne naciśnięcie. Tak, poprzez dwukrotne naciśnięcie. W moim przypadku to jest piątki.
Nicely done.
Skok.
Now try this. Cool. That's I'll.
To jest spodoba, kocie. A teraz będzie prawie, że to samo, tylko że bez naklejki, tylko będzie odbicie nóg.
Oh, that's killer!
Now you.
To to samo, dwukrotne naciśnięcie piątki plus dodanie na dół. Klawisz na dół, dół.
The last wall trick I'll show you is the wall. Here, check it. Just go towards the wall and wall ride. Okay, there. Now you.
Ten trik się robi podczas jeżdżenia koło ściany, naciśnięcie ósemki. I takie trzy razy. To jest taki bardziej poradnik, jak przejść tę rundę, bo jeszcze wiem. Dobra, sweet. Coś tam, coś tam, coś tam. Klatki, proszę mi nie spadać. Jeszcze może to sobie zrobimy.
So you wanna... Here, check it out. Let's see you spy.
Ten trik robimy poprzez naciśnięcie spacji w odpowiednim momencie.
Cool. Now let's do some flips. Well, check this out. I'll bust a flip on this rooftop. Give it a try.
No macie w prawym górnym rogu synchronizację sterowania.
Nice flips. Now let's do some rolls in midair. Do this to do a roll.
Teraz to samo, tylko że w bok.
Oh man, that's so sweet!
I to jest szósty.
Go ahead, your turn.
Jeśli ktoś ma ustawione tak jak ja. Choć może w to wątpię. Nie wiem, jak to ma. Ustawiono, ustawione sterowanie. No rób! No.
Damn, man, you can go big. Since you got the spine transfer, jump off this.
I teraz sobie robimy prosty trik. Naciskamy spację w odpowiednim momencie. To nie zadziałało. A, wiem. Tak miało być.
Good job. Now for bank transfers. When you're over an angled surface, you can do a bank transfer.
Czy on jeździ na bosaka?
That's all. Go ahead, you're up.
Awesome. I tak samo naciskamy spację w odpowiednim momencie. Jak już będziemy w miarę trochę w górze. A jak będziemy za wysoko, to takie nam się to zwali wszystko. Okej. Zrobiliśmy. Yeah, baby, nice killer ticket. W następnym odcinku zarobimy może sobie trochę pieniędzy i będziemy trzymać te pieniądze na y, następne ubrania. Bo myślę, że w następnym... O, że w następnym, y, w następnym mieście zrobimy, kupimy sobie inne ubranie. Dobra, no to wszystko. Y, dziękuję za obejrzenie. Na razie.